Cześć wszystkim, witam Was w moim Q and A, pierwszym na kanale i miejmy nadzieję, że nie ostatnim. E, zadawaliście mi dzisiaj pytania na moim Instagramie, Instagram Madissu, także zapraszam, bo pewnie za jakiś czas pojawi się kolejna taka możliwość. E, no i co, będzie to taki bardzo pogadankowy filmik, postaram się obszernie powiedzieć, odpowiedzieć na dane pytania, jeśli będzie taka potrzeba. Natomiast zobaczymy. Dam Wam również na dole w komentarzu e, przedział czasowy, kiedy na jakie pytanie e, odpowiadam, więc będziecie mieli pewnie też przez to mały spoiler, ale ja sama lubię, kiedy ktoś robi Q and A, po prostu przenieść się do pytań, które być może mnie bardziej interesują. E, więc ja już wchodzę na mojego Instagrama. E, napisałam, że pytania możecie zadawać mi e, anonimowo, dlatego nie będę czytać, od kogo dane pytanie jest. Więc przechodzimy do pytań z Instagrama, może ktoś znajdzie tutaj właśnie swoje. Czy Dawid daje Ci jeździć swoim autem? Czy jeździsz tylko swoim? Oczywiście, że na co dzień ja jeżdżę swoim, na co dzień Dawid jeździ swoim i raczej nie ma takiej potrzeby, że Dawid musi mi swoje auto dać. Natomiast zdarza się, że jeżeli jeździmy na jakieś długie trasy, to jak najbardziej dzielimy się po połowie trasy i ja wtedy jego auto prowadzę, czasami nawet całą trasę się zdarzy powrotną. No najczęściej pierwszą, pierwszą stronę zawsze on prowadzi, bo wiadomo, ma siły i tak dalej. Aczkolwiek zdarzały się sytuacje, gdzie na przykład był zmęczony, bo na przykład miał streama do późna i, i to ja prowadziłam, więc jak najbardziej daje mi prowadzić swój samochód, ale tylko wtedy, kiedy po prostu czu-, nie czuje się na siłach, bądź ma coś innego do zrobienia, nie wiem, w telefonie czy cokolwiek. E, więc tak, jeżdżę autem Dawida czasami, jak najbardziej. Jakie plany na ten cały rok tak ogólnie? No to w jednym odcinku mniej więcej opowiadałam o moich planach na ten rok, ale jak najbardziej Wam tutaj tak ogólnie je powiem. E, czyli zadbanie o zdrowy sen. W tym celu kupiłam e, jakieś lepsze herbatki na sen. E, staram się chodzić wcześniej spać i regularnie spać, e, regularnie wstawać. No i mam bardzo duże problemy ze snem, więc gdzieś tam z moich pl- planów jednym z nich jest po prostu uregulowanie w jakiś sposób tego. E, dalszy rozwój w jeździe konnej, e, dalszy rozwój siebie, być może w tym roku zdam jakiś kurs instruktora jazdy konnej, może zdam jakąś odznakę, może pojadę na jakieś zawody, może zrobię jakąś kategorię na przyczepkę, nie wiem, na pewno w tym roku jakiś rozwój. No i kwestie takie, powiedzmy, rozwoju swoich social media, czyli powiedzmy swojej pracy trochę internetowej, czyli w planie mam rozwój po prostu social media i troszeczkę nauczenie się tego YouTube'owania całego. To jest też na pewno jeden z planów. Parę wyjazdów w góry. Tak, chciałabym chociaż w tym roku minimum trzy razy być w górach. I czy jeszcze jakieś mam plany? Nie bardzo, ja nie mam jakichś dużych planów na ten rok, po prostu cieszyć się codziennością, e, dalej być fajnym, dobrym człowiekiem i cieszyć się jako tako życiem, na ile można. Także zdrowie, czyli ten sen, e, rozwój jakiś e, i rozwój jakiś tutaj tej, powiedzmy, kariery, bo skoro mam już możliwość zarabiania z internetu, e, no to chcę się do tego po prostu przykładać.
E, skąd taka miłość do żab lub ropuch? E, troszeczkę o tym powiedziałam w moim poprzednim odcinku ze składania Lego um, w stylu Jurassic World. E, taki fajny odcineczek, także pewnie na końcu tego filmu będzie do niego link. E, skąd taka miłość? Powiem Wam, że po prostu kiedy widzę te zwierzątka, wydzielają się we mnie niezrozumiałe endorfin, endorfiny. E, po prostu chyba uwielbiam to, że one są takie czasami nieporadne, że są takie ludkowate, że są takie no po prostu aż do schrupania te żaby i ropuchy. Po prostu je lubię. Ja ogólnie chyba lubię płazy, tak mi się wydaje. Lubię też właśnie dinozaury z takich prehistorycznych, więc gady, płazy jakoś po prostu pozytywnie na mnie działają. Mają już często żabki mają duże oczka, urocze buźki, urocze brzuszki, takie małe łapki. No kocham, kocham i ciężko mi może wyjaśnić tą miłość. No ale po prostu skądś się to wzięło i, i tak to już zostało. Też mój brat za dzieciaka bardzo lubił żaby. Miał cały pokój w żabach. Ja wtedy za żabami jeszcze aż tak nie przepadałam, nie rozumiałam tego. No i widocznie się to odmieniło. <laughs> Z brata przeszło na mnie, a brat już nie lubi żab, więc kto wie, kto wie, może coś, coś tak za ziarenka nasiąknęło tym. E, kiedy idziemy na kepsa? Rzadko jem kepsy. I ja nie jem mięsa, więc raczej biorę te falafelowe albo z frytkami. Ojeju. Amerykański, czyli taki z frytkami i tam surówkami i sosami. Spoko jest, no. Lubię. E, ile jesteś z Dawidem? W dwa tysiące dwudziestym się poznaliśmy. Potem pewnie tak minęło z pół roku, może trochę dłużej, może z rok, zanim ze sobą byliśmy. Ale w dwa tysiące dwudziestym na I M ie, który się nie odbył, się poznaliśmy pierwszy raz, spotkaliśmy. E, ile zarabiacie miesięcznie, tak plus minus? Więc ja nie wiem, ile zarabia Dawid. Wiem, że u niego to jest bardzo różnie. Wiecie, jak ma na przykład przedłużanego, to będzie to inna kwota w tym miesiącu. Inna pewnie jak ma jakieś współpracę, pewnie inna jak ma e, jakieś, nie wiem, <laughs> swoje ankiety. Więc szczerze nie wiem, ile Dawid zarabia miesięcznie. E, ale nieraz Wam on pokazywał i chyba mówił o swoich stawkach, więc pewnie jak ktoś e, śledzi je stale, stale, to pewnie może się mniej więcej zorientować, jakie są to kwoty. Ja Wam powiem, że nie mam pojęcia, a jeśli chodzi o mnie, ile ja mniej więcej zarabiam, to wydaje mi się, że w granicach tysiąca pięciuset złotych do maksimum czterech tysięcy złotych i to też u mnie zależy po prostu od miesiąca. E, wiecie, ja po prostu zaczynam ze streamowaniem i może być tak, że nie zarobię nic i to też będzie okej, bo mam swoje po prostu oszczędności, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby nic nie zarobić. No i tyle, no zarabiam okej, nie? Ale też nie zarabiam pewnie jakichś kokosów i pewnie nieraz by wychodziło mi bardziej opłacalnie, żeby chodzić do zwykłej pracy, tak? Ale no, jakby mówię, mi tam na razie nie zależy, żeby zarabiać kokosy, byle mieć na swoje wydatki i potrzeby.
Jakim autem jeździsz? Jeżdżę Fordem Ka, którego dostałam od taty. To było wiele lat auto taty, ale tata kupił sobie Mercedesa i jako że mój brat też miał od rodziców auto, to, że tak powiem, ja też dostałam od rodziców auto, więc jestem bardzo im wdzięczna. Jest to bardzo wygodny samochód, nie pali dużo i jest, że tak powiem, wystarczający na podróże małe i duże. Więc jak najbardziej jest okej, daję sobie radę w lekkim offroadzie, jak jeżdżę na konie. Co jest ze starą B M ką Dawida? Zależy, którą. E dziewięćdziesiąt dwa po prostu sprzedał, a M czterysta czterdzieści i zielone było w leasingu, więc po prostu oddał do leasingodawcy, a oni dali je po prostu komuś nowemu. Ile razy w ciągu dnia potrafi cię Dawid wkurzyć? Mimo wszystko my się jakby nie kłócimy praktycznie wcale. Bardzo rzadko mamy jakieś kłótnie, może raz, dwa razy w roku się zdarzy taka kłótnia, ale generalnie takie wkurzycie się to, to zależy. To nawet jeśli ja się na niego wnerwię o coś, to najczęściej to jest e, dosłownie chwilowe i jakby my zapominamy. I to jest vice versa. Jak Dawid się na, o coś wnerwi na mnie, e, o, głos mi się załamał, to mu to też raczej szybko mija. Więc e, ile razy dziennie, to wydaje mi się, że maksymalnie byłby mnie w stanie wnerwić cztery razy dziennie. Tak mogę luźno rzucić. Może to, to by było takie maksimum, mi się wydaje. Jakiego konia ze swojej stajni najbardziej lubisz i się z nim dogadujesz? Więc koń, koni do, w stajni, do której jeżdżę, jest e, raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem koni, dwa kuce. W sumie trzy kuce powiedzmy. Tak mniej więcej, jak liczę na szybko. E, najbardziej chyba lubię z charakteru takiego konika polskiego Paco. On jest na jedno oko prawie ślepy. Był pierwszy konik, z którym tam pracowałam i uważam, że ma taki silny charakter. Ja lubię, jak zwierzę nie jest, że tak powiem, bez charakteru, wypłowiałe, zwykłe, tylko faktycznie, wiecie, czasami jest zadziorny, czasami okaże ci e, jakieś większe emocje, więc e, bardzo lubię tego konika polskiego e, o jego imieniu Paco i bardzo lubię też Bellę. I też właśnie z nią zaczęłam pracę jako drugim koniem, też pode mną zaje- jest zajeżdżona, jeszcze tam trochę pracy nam zostało, ale to bardziej na okres, kiedy będzie ciepło i będzie się po prostu dało cokolwiek robić. Więc ją też bardzo lubię, bo widzę, że ona jest po prostu taka chętna do pracy, jest taka misiakowata, mm, jest taka trochę kobieca, bo to kobitka, klacz, więc ją też bardzo lubię. No i skończyłabym niby na tych dwóch koniach, ale generalnie ja potrafię się dogadać praktycznie z każdym koniem. Na pewno po prostu lubię, jak ma jakiś charakterek i gdzieś tam większe emocje potrafi pokazać. Także może na tych dwóch koniach bym skończyła, ale wiadomo, jestem w stanie się dogadać i polubić każdego. Ilu, ile miałaś mężczyzn? Pozdrowisz? Pozdrawiam. Ilu miałam mężczyzn? Byłam przed Dawidem tylko w jednym związku. Więc w sumie miałam jednego mężczyznę, że tak powiem. I ja z nim zerwałam, bo się nie czułam w tym związku. A jeszcze wcześniej miałam jednego internetowego chłopaka, ale to chyba każdy w okresie Podstawówka, gimnazjum takiego miał, więc z tego to nawet nie liczę. Gdzie chciałabyś zamieszkać? W górach czy nad morzem? W górach, w górach. Zdecydowanie lepiej się czuję w górach, lubię widok na pasma górskie, aczkolwiek szum morza dobrze do mnie działa. Lubię też czyste plaże, wodę, morze jak najbardziej. Natomiast gdybym miała wybrać miejsce do mieszkania, to zdecydowanie góry. Ile masz lat? Mam w tym roku dwadzieścia cztery lata, ale kończę w grudniu, więc w sumie to mam jeszcze dwadzieścia trzy. Ja jestem rocznik zero zero, więc mi jest strasznie łatwo obliczyć swój wiek. Będzie dwa tysiące sześćdziesiąty piąty, to mam sześćdziesiąt pięć, wiecie, więc strasznie łatwo to e, liczyć. Twoja ulubiona rasa konia? E, Fiord z domieszką wielkopolskiego. <laughs> Przez to, że mój pierwszy koń był takiej rasy, to powiedzmy, że się tego trzymam jako moja ulubiona rasa. Aczkolwiek e, jakby wszystkie koniki są spoko. Trochę Araby mi nie siedzą. To są dziwne konie. Wygooglajcie sobie koń arabski. Wąskie tu, często A D H D w głowie. No tak nie wiem. Planujesz zrobić kolejny lub pierwszy tatuaż? Jak tak, to jaki by to był? Na chwilę obecną mam dwa tatuaże i nie planuję kolejnych. Te tatuaże już są też ze mną długo, bodajże z trzy lata już je mam. Tu mam mojego bulldoga francuskiego i tak się też złożyło, że ja wiedziałam, że już mój pies troszeczkę gorzej się trzyma. Umówiłam ten ta- tatuaż z dosyć dużym wyprzedzeniem do tatuatorki, tatuażystki, którą obserwowałam już długi czas. No i mój piesek zdechł, a już cztery czy trzy dni po tym terminie miałam właśnie, właśnie ten tatuaż umówiony i na jednej sesji zrobiłam ten tatuaż i drugi mam tutaj, więc go Wam nie pokażę. Na ten drugi to jest moja rybka, górami całująca, która ma już dziesięć lat, więc to jest strasznie dużo jak na rybkę. Mała różowa rybka górami całująca. Także to są moje dwa tatuaże, nie planuję kolejnych. Być może jak niestety kiedyś mój konik odejdzie, to zrobię też jakieś, jeśli poczuję, że chcę mieć na swoim ciele coś związanego z nią, bądź ogólnie z końmi, to, to, to może to by był kolejny tatuaż, ale nie planuję. Byłam pewna, że jak zacznę robić tatuaże, to właśnie będę miała zaraz wysyp, że będę chciała ten, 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 ten i ten, ale jakoś tak u mnie to nie zaskoczyło. Mm, aczkolwiek przed zrobieniem tych dwóch tatuaży już się interesowałam tatuażami i, i myślałam, że właśnie dlatego będę chciała mieć ich znacznie więcej, ale jakoś tak zrobiłam te dwa, poczułam się taka spełniona i na razie nic mi nowego nie wpada. Czy Dawid będzie miał streama? Musiało paść to pytanie. Nie, nie wiem, czy Dawid będzie miał streama. <laughs> Nie wiem. I też nie wiem, kiedy wam ten odcinek wpuszczę, tak? Więc to też muszę być różnie. Czy kochasz Dawida? Tak. Fajna jesteś, pozdro, pozdro. Czy chcesz być rozpoznawalna? Jeśli tak, to z czego? Mm, w sumie jakby nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałam, czy chcę być rozpoznawalna. E, chyba, chyba trochę tak, trochę nie.
Nie wiem, jak to ugryźć. Czy chcę być rozpoznawalna? Na pewno przez to, że pracuję w tych social mediach i, i wrzucam te filmiki na YouTube'a, streamuję na Twitchu, udzielam się na różnych, na różnych właśnie social mediach, to pewnie gdzieś tam chcę, żeby to szło dalej i się rozwijało dalej, aczkolwiek nie marzę o tym, żeby to były jakieś ogromne wyniki, nawet nie marzę, żeby to były jakiekolwiek wyniki, ale fajnie jakby się gdzieś tam to powoli kręciło, rozwijało, ale nie wiem, nie wiem jak mam to ugryźć. Chyba na grubszą, na dłuższą metę nie chciałabym być jakaś na przykład rozpoznawalna, taka hiper. Chciałabym być po prostu yy, rozpoznawalna dla osób, na które mam dobry wpływ na przykład, nie? Czyli jak ja oglądam jakąś vlogerkę i widzę, że ona ma na mnie pozytywny wpływ, bo fajne są jej vlogi, dobrze się czuję ją oglądając i uważam, że jest wartościową osobą, to ja taką osobą też bym chciała być i wtedy chciałabym być rozpoznawalna pod tym kątem dla osób, dla których coś wnoszę. <laughs> Mega dziwne pytanie. Myślę, że wybierzemy teraz ostatnie. Ile mam wzrostu? Metr sześćdziesiąt. Czasami metr sześćdziesiąt jeden albo metr pięćdziesiąt dziewięć. To zależy. Ale raczej jestem z tych niska, więc yy, i przy Dawidzie, który chyba ma metr osiemdziesiąt chyba, yy, jestem całkiem niska. A przy naszym znajomym Tomku Fornalu to już w ogóle, yy, jakbym miała rozmawiać z nim na równi, to chyba bym rozmawiała z jego klatką, więc... <laughs> Więc no, e, metr sześćdziesiąt. Ale wydaje mi się, że większość kobiet jest takiego wzrostu. I ja jeszcze się łudzę, że urosnę. Tak, tak, tak. No i obcasy mogę założyć. To wtedy jestem wyższa. I jest git. Jest git. I mam nadzieję, że tak git był też ten odcinek, więc jeśli Wam się spodobało, no to obserwujcie mojego Instagrama, bo może będzie jeszcze okazja do zadania takich pytań. Jeśli coś Wam się nasunęło już teraz, to zostawcie to pytanie w komentarzu, to wtedy na pewno postaram się je też uwzględnić. E, taka luźna forma, taki luźny filmik w ramach e, ćwiczenia, praktyki. E, trzymajcie się, miłego, pa pa!